Siema, ja jestem Jakub, znany lepiej jako toc to szok, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na kanale, która zwie się Skok w przeszłość. I dzisiaj zajmiemy się albumem grupy Kreator, Pleasure to Kill. Zapraszam. A więc na samym początku takie krótkie wyjaśnienie, co to jest za seria oraz o czym będzie. Jak sama nazwa wskazuje, będzie to seria, gdzie będę omawiał płyty z przeszłości, głównie z lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, ale nie tylko. I tak oto na pierwszy ogień leci album grupy Kreator, Pleasure to Kill. Ale pozwólcie, że skorzystam ze swoich notatek, które sobie tutaj przygotowałem. Album został wydany pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku nakładem Noise Records. Został nagrany w następującym składzie: Mille Petrozza na gitarze oraz na wokalu w pięciu utworach, Roberto Fioretti na basie oraz Jurgen Ventor Reil na perkusji i na wokalu w trzech utworach. Album został nagrany w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku w berlińskim Music Lab Studio, zaś za produkcję odpowiadają Harris Johns i Ralf Hubert. A więc jak widzicie, album został wydany w roku osiemdziesiątym szóstym, kiedy to, jeśli chodzi o muzykę gitarową, metalową, wyszło bardzo dużo płyt. Tutaj podam przykładowe, wszystkich nie wymienię, have mercy. Ale podam chociaż przykładowe płyty, jakie wtedy wyszły. Dark Angel, Darkness Descends, Slayer, Reign in Blood, Destruction, Eternal Devastation, Tankard, Zombie Attack, Sodom, Obsessed by Cruelty. Co prawda to ostatnie to nie jest thrash metal, to jest bardziej black speed metal, ale jak wiemy, Sodom też był częścią e, tej sceny Teutonic Thrashu, bo jak wiadomo na Persecution Mania już przeszli bardziej w ten cały Teutonic Thrash. Oczywiście jeszcze do tego wszystkiego można dołożyć chociażby Peace Sells, Megadeth czy Master of Puppets, Metallica. Mówię, jest tego bardzo dużo. Thrash metal miał się wtedy świetnie. No i wczesny Kreator można powiedzieć, że jest taką definicją tego, czym ten Teutonic Thrash był. Mamy tu zarówno szybkie tempo, jak i wokale podchodzące pod charakterystyczny dla black death metalu death growl, no i ślepą nawalankę w instrument. No to, to jest coś, co mocno charakteryzowało właśnie ten Teutonic Thrash. No bo ci z was, którzy zapewne znają historię, wiedzą, że duża część muzyków tej wczesnej sceny Teutonic Thrashu, kiedy zaczynała grać, to nie potrafiła dobrze grać na instrumentach. Co prawda później się to trochę zmieniło, głównie w przypadku Kreatora, no ale na, na początku, jak zaczynali grać, to po prostu nie umieli dobrze grać na tych instrumentach i ich wczesne dokonania to była bardziej taka nawalanka.
gdzie starali się grać jak najszybciej się tylko da. No i pff, trzeba przyznać, udało im się. No i to właśnie mamy na Pleasure to Kill. To jest istna muzyczna sieka. I to, co się tutaj dzieje, jest po prostu nie do opisania. To jest po prostu muzyczne szaleństwo. I to w pozytywnym tego słowa znaczeniu, bo naprawdę kawałki na tej płycie są po prostu mega. Niezależnie, czy śpiewa na nich Mille czy Jurgen, one po prostu są niesamowite. No już od samego początku, od takich kawałków jak na przykład Death is Your Savior, po prostu jest czuć tą agresję, czuć ten gniew, jest moc, jest prędkość, jest po prostu wszystko i te utwory są po prostu niesamowite, no po prostu rozwalają system dosłownie.
In the land, not from here. The the war that's like all free. No one still gets him, no one's right. Live by sword till you die. Mighty war, God, fight to death. Army people, left on west. Show you banner, who is the Lord? Take the weapon, make the strike!
Kolejna rzecz, jaka się rzuca tutaj w ucho, jest brzmienie tej płyty. No, moim zdaniem jest ono lepsze niż na Endless Pain. Zarówno od strony muzycznej, jak i technicznej. Bardziej to mówię od strony technicznej, no bo no, Endless Pain z perspektywy czasu się mocno zestarzało. No, Pleasure to Kill też, ale no, w moim domniemaniu trochę mniej niż takie Endless Pain. Oczywiście nie ma co tego porównywać do takiego Reign in Blood, które mimo upływu ponad trzydziestu sześciu lat prawie, że wciąż brzmi tak, jakby to mogło być wydane wczoraj. A no, myślę, że jak na swoje czasy brzmiało naprawdę dobrze. No, od strony kompozycyjnej, no to jak już wspomniałem wcześniej, to jest bardziej taka ślepa nawalanka, niż jakieś takie precyzyjne kompozycje. Ale są tak najbardziej mega numery i każdy numer tutaj jest porządną sieką. A przede wszystkim taguję tutaj tytułowy numer Pleasure to Kill. To jest moim zdaniem po prostu szczyt, jeśli chodzi o Kreator i bez dwóch zdań ich najlepszy numer. Nie ma dyskusji co do tego.
They come tonight as a rush on my grave. Black was the whole way I lay. Dark in the city, split off your blood. Love is shots of a blade.
No i taka jest właśnie cała płyta. To jest po prostu istny, thrashowy strzał. Tak więc, cóż ostatecznie mogę powiedzieć na temat tej płyty? Moim zdaniem Pleasure to Kill to jedna z najlepszych płyt thrash metalowych, jakie zostały wydane.
I oczywiście konkurencja byłaby tutaj bardzo duża, bo nawet same płyty z osiemdziesiątego szóstego roku, takie jak Darkness Descends czy Reign in Blood, mogłyby w tej kwestii konkurować z Pleasure to Kill, ale no mówię, tyle tych płyt jest, że ciężko wybrać tą najlepszą, ale no ta płyta w zestawieniu tych najlepszych by się u mnie znalazła. No i to tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek z serii Skok w przeszłość. Także mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz pod spodem i zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze tego kanału nie zasubskrybowaliście. No i tyle. Widzimy się kolejnym razem. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!